Kurde, od tego też? O, co to za łatę wziąłem? Cześć! Dalej blachy nie ma, także cały czas czekamy. No ale żeby coś dalej robić, no to możemy sobie ruszyć jeszcze z obsypywaniem tutaj kamyków naokoło. I to, co tutaj robię jeszcze, to no tu by było trochę za głęboko, żeby tu praktycznie jest na, na całą dłoń, więc tutaj trochę nasypię żwiru. No i na to wtedy przyjdzie folia i tu wrzucę sobie kamyczki. Także na razie muszę to sobie fajnie tu poobsypywać. Zostało mi tutaj jeszcze trochę tego dalmatyńczyka drobnego. O. I tego sobie użyję właśnie, żeby dookoła wiatkę sobie obsypać. Scotty. Tu muszę dać trochę folii. Dam sobie folię fundamentową jeszcze. O. Kurde, więcej. Trzeba wykopać. Hmm. Tu też damy tak, o. I później musi przyjść właśnie taki, na razie, takie wzniesienie tu, żeby mi ten piasek tu nie uciekał, bo później tu i tak będzie krawężnik, ale przynajmniej na ten moment, żeby się to w miarę tu trzymało. No i coś takiego. O. Zawibrować. Ten mur jest trochę odseparowany. Kurde, od tego też. Hmm. Tu jest pod spodem folia. Zostawimy. No i teraz tak lecimy aż do samego końca. Mamy gotowe, poubijane nożnie, ale jest już zrobione tutaj do tej folii kubełkowej, do tej góry, po tej stronie, a tu jednak dałem troszeczkę folii, bo ten piach jednak jest dosyć mokry, żeby mi później nie ciągnęło jakoś tak specjalnie wilgocią tutaj. No i tu już jest całe naokoło zrobione. Także jadę po kamyki i sypiemy.
Jest zrobione. Pikno, całość jest uzupełniona. Tak mniej więcej, no ciutkę wyżej niż beton. Pewnie to mi trochę siądzie, więc na razie tak to zostawiam. W całości po dookoła jest zrobione. Także pewnie tu i tak coś wyrośnie. Nie ma zmiłuj, aczkolwiek wygląda to znacznie czyściej. Tu i tak w takim rogu, co tutaj wyrośnie, więc to i tak trzeba było zrobić. Także z tym mamy gotowe. No i teraz trzeba czekać na dach. Także widzimy się następnym razem. Mamy już blachy. Ciężkie dosyć. Powiem szczerze, nie wiem, ja tu nosiłem po dwie sztuki. Kurczę, dosyć, dosyć to waży. One są tutaj na dwa dwadzieścia pięć długie. No ale no niestety nie mam wszystkiego. Przyjechały też i rynny. Jakieś tutaj akcesoria do tego dodatkowe, ale no i tutaj jeszcze gąsior, ale nie ma pasów, pasów nadrynnowych i nie mam e, wiatrownicy, czyli tego boku tutaj, i nie mam e, tego pas, pasa, który będzie tu na samej górze. No ale cóż, trudno. Jakby przyjedzie później, ja już to zgłosiłem, żeby jeszcze mi to dowieźli, ale dzisiaj już jest piątek popołudnie, więc w tym tygodniu i tak już tego nie dostanę, ale zacznę sobie robić górę, czyli sobie odpalę tutaj łaty i będę sobie je teraz już docinać. Także lecimy z tematem. Dobra, tego trzeba że zacząć jakoś. Pyk. To chyba to musi być na równo. Kurde, nawet idealnie by się spasowało to. O, bez cięcia. A nie, tak nie może być. To musi być co najmniej na dwóch złapana. No tak. Dobra, trzeba iść po ołówek. Zacząć to łacić. Sam się nie przyniesie. Jakby to było najlepiej zrobić. czterysta dwadzieścia jeden i pół. Zrobimy sobie na sucho na razie. Dwa. Zrobimy nawet co trzydzieści centów. I razy drzwi. Co trzydzieści centów to i tak już jest dosyć gęsto. Kurczę, no nie wierzę, że ta blacha się tu jakoś będzie uginać. Zobaczymy. Gorąca blacha. O panie. Dziury nie zrób.
Mięciutka ta blacha. No co, jakby było rzadziej, to co? O tak. E, też się ugina. Dobra, doedukowałem się i teraz tak. Tego typu blacha e, nie może być stosowana na blachy poniżej e, kąta ustawienia dachu dziewięć stopni. Ja tutaj mam dziesięć, no to powiedzmy jestem prawie że w minimalnych, a rozstaw łat powinien być między dwadzieścia pięć a trzydzieści pięć centymetrów. No, to ja zrobię trzydzieści i myślę, będzie optymalnie. Może jeszcze to sobie policzę dokładnie, ale raczej koło trzydziestu, żeby był rozstaw łat. Tak, to podocinam sobie łaty. Łaty docięte, cztery sztuki, na razie robimy test i lecimy na górę. Cztery sztuki. No i teraz tak, tam na końcu by musiało być równo. No i tak, myślę, że tak to zrobię. O, to coś takiego. Czemu ta łata jest z jednej strony? To ja co, co to ja za łatę wziąłem? Ta jest nieobcięta w ogóle. I fajnie poprzekręcać. Co ja tu mam? sześć razy, nie, pięć razy sto. Takie sto dwadzieścia, sto dwadzieścia byłoby najbardziej chyba optymalnie. Mi się też powiedzieć, czy jest. Dobra, przykręcimy na razie. I od tamtego końca. Kątownik. Laser, uwaga. O. Nie wiem, czy to tak powinno być, ale tak to zrobimy. Jedziemy. Trafiłem w śrubę. No, tu to trzeba podciągnąć. Ale tam jest buła. Dobra, no trudno. Musi tak zostać. Teraz druga. Teraz zrobimy znowu trzydzieści centów. To by się przydał taki przymiar. No, przymiar trzydzieści centów trzeba sobie zrobić. Tak, no przymiar powinien być do tych zewnętrznych, ale tutaj takiego nie będę robić na tym daszku. To dosłownie parę łat sobie zrobimy tylko do jednego. No, tu kręcimy. No i tak lecimy całość. Także myślę, że chyba jakiegoś timelapsa teraz wrzucę. Także śmigamy.
Ok, mamy to. Cały dach jest zrobiony, znaczy w sensie jest ołatowany, ale z każdej strony, że tak to wygląda. Cały dach jest. Sobie tu robiłem co trzydzieści centymetrów. No i całkiem, powiem szczerze, nawet tego nie liczyłem, że to ma być dokładnie trzydzieści centymetrów i na samym końcu mi bardzo fajnie wyszło. Już równo trzydzieści. No i na samym początku też po dwie łaty po to, żeby się do hakami od rynien do czegoś złapać. Nie wiem, czy to ma jeszcze jakieś tutaj większe znaczenie. Tak mi się wydaje, że to jest głównie do rynien. No i teraz tak, ja sobie jednak powypuszczałem troszkę dalej te łaty. Wydaje mi się, że tak będzie chyba wygodniej. Teraz sobie fajnie tylko dociąć na równo, no bo teraz te przekątne muszą mi pasować. Ta przekątna i ta przekątna musi mi pasować, żeby tu był fajny prostokąt, no żeby mi się te blachy fajnie trzymały. No a jeszcze w międzyczasie była mała przerwa, no trzeba było basen napełnić. Nie ma co, jest dosyć ciepło, więc trzeba ruszyć z tym. Dobra, no to teraz plan jest taki, by wypoziomować to wszystko, bo ono nie jest najrówniejsze, że kamera tego nie odda, ale zaraz jak łatę się przyłożę, to wtedy to wszystko widać. Teraz tak, tu sobie przyłożę, to tu jest z dobry centymetr. To trzeba to odkręcić, wrzucić podkładkę i skręcić jeszcze raz. No, bo ja sobie zrobię tą górną i tą dolną do poziomu, fajnie na równo, no i później tylko będę przekładać łatę z góry na dół No i będę dokręcać to, co trzeba. I myślę, że w ten sposób sobie to ogarnę. Nie wiem, czy nie zamienię tych śrub później na sto czterdzieści. Tu jeszcze mi centymetr dojdzie. Jest to już w miarę równo. Tu trzeba było dosyć sporo popodkładać. I tu jest kontrłata, jakieś tam parę milimetrów jeszcze do, parę jeszcze milimetrów do góry na tej kontrłacie. No, ale teraz jak się już łatę przyłoży, to jest równiutko. A, także teraz przykładam sobie łatę tak wzdłużnie po kolei i będę sobie po kolei to odkręcać i podkładkami tylko dorzucać, tak żeby było równo. Ta pierwsza wygląda całkiem dobrze, no na drugiej już jest powietrze. Lecimy z odkręcaniem. Dobra, na dzisiaj koniec. Tam jeszcze wyprostowałem sobie po tamtej stronie tą górną łatę, także będę przygotowany pod kolejne, kolejne prostowanie drugiej strony. No co ciekawe, blacha przyszła, tak naprawdę w ogóle jej nie wykorzystałem dzisiaj, także mogłem to wszystko w sumie robić dużo wcześniej. Także tu na dzisiaj kończę. Tak to wygląda, tak to zostawiam na razie. To później jak już będzie zakończone, będzie pocięte, to jeszcze trzeba będzie to wszystko fajnie wyczyścić, wydmuchać, odkurzyć i wtedy blacha. Ale to jeszcze i tak jeszcze są rynne, także jeszcze trochę pracy jest. Także na dzisiaj kończę. Także dzięki za oglądanie i do następnego.